Plakaty reklamujące dzisiejszą imprezę zaprojektowała Angelika Zaręba z trzeciej C, a graffiti na banerze Jan Walendzik z drugiej A.
Mamy nadzieję, że bawicie się Państwo fantastycznie i gotowi jesteście na kolejną porcję atrakcji. Za kulisami niecierpliwią się już kolejni młodzi artyści. Tym razem będą to Klaudia Felak, Dominika Mirowska, Aleksandra Szewczyk, Gabriela Walczak, Daria Woszczyk z klasy pierwszej B i Aleksandra Mantorska z pierwszej A w piosence Orawa.
Paulina Amel, Piotr Jarząbski, Jakub Nozderka, Aleksandra Socha z koła teatralnego w skeczu Spotkanie z ciekawym człowiekiem Einstein. Justyna Grzyb z trzeciej E w przeboju Babę zesłał Bóg.
Widać chmury na skalistych grzędach. Przetrę szybę ciepłą dłonią, razem z nimi siędę i będą mi grały wiatry na organach turni. Kiedy pójdę zbójnikować nad dachami równi. Z mego okna widać potok, doliną, doliną. Góry smreków las szeroki, mły w kosodrzewinach i będą mi grały wiatry w zaklętych kolebach. Noc przy starym się zatańczy, po niebach, po niebach, orawo, wiatrem malowany dach. Uwagami wysrebrzony na smerkowych dniach, orawo, wiatrem malowany dom. Niskie śpiewogrania po kolebkach śpią, śpią. Z mego okna widać chmury na skalistych grzędach. Przetrę szybę ciepłą dłonią, razem z nimi siędę i będą mi grały wiatry na organach turni. Moje życie tylko w górach, nad dachami równi, orawo, wiatrem malowany dach. Ciupagami wysrebrzony na smerkowych dniach, orawo, wiatrem malowany dom. Jest niskie śpiewogrania, po kolebkach śpią, śpią.